Cześć, witajcie, jestem Kozełek i witajcie w kolejnym odcinku ze Stray. W tym odcinku kontynuujemy naszą przygodę nadal i miejmy nadzieję, że, że będziemy wychodzić już na zewnątrz, tak zwane na zewnątrz, że dotrzemy do zewnętrza, do zewnętrznego świata. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Pamiętajcie o łapce w górę, subie i komentarzu. A ja nie przedłużam i przechodzimy do gry. Dobra, skończyliśmy mniej więcej tutaj i mama powiedział nam, że mamy wyjść tędy. I tak, mamy wyjść na szczyt tego budynku z przekaźnikiem. Więc dobra, wskakujemy do wiadra. Dobra, to teraz chodźmy tutaj. O, chyba niepotrzebnie to zrobiłem. Tak, niepotrzebnie. Pierwszy raz dotknęła mnie porażka. Dobra, jeszcze raz. Okej, musimy zobaczyć, co tutaj mamy do zrobienia. Tak zanim... Gdzie mamy się dostać? Chyba tutaj. O, dobra, pykło. Chyba tutaj nie wejdą już. O nie, jest ich więcej. O. Dobra. Okej, um, może teraz tu?
O, mamy jakieś wspomnienie znowu? Dobra, czyli mam kolejne wspomnienie. Ale co my tu mamy tak właściwie zrobić? Nie mam żadnych wskazówek tutaj. Chyba że mamy... O, tam się dostać. A, tutaj. Myślałem, że tam od razu. O. Tak nie bardzo widzę gdzie. A, może jednak tutaj trzeba było, tylko trzeba było tak skoczyć na to z impetem. O, mamy znowu pudło. Chwila, że to nie w tą stronę. Moment. Tam jest dziura. To nie, to trzeba w drugą stronę. Chyba. Nie rozumiem, czy do końca. O, mogę zapytać go o pomoc. Aha. Czyli nie mówi nam, jak się dostać tam? Czy tam pomóc jakoś? A, chwila. Nie, jednak tamtą stronę, bo tam jest rura. Czyli dobrze na początku. Teraz tu. I tam. O. I teraz zgaduję, że tutaj. Hakuj drzwi. O nie. A, w sumie może dobrze. Bo nie chciałbym mieć z nimi do czynienia. Nie specjalnie. Nie specjalnie.
Aha, wiem. Chyba wiem, co trzeba tutaj zrobić. Jest, udało się. To właśnie chciałem zrobić. Nie przejdę przez to. Nie ma szans. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> A raczej się nie, nie da rady wspiąć tutaj. Hmm. To miejsce wygląda, jakby tutaj ktoś za dużo pizzy zrobił. I jakby ta pizza wybuchła. Tak to wygląda mniej więcej. Okej, gdzie jest ten budynek tak w ogóle? Bo ja go nie widzę. Chyba że to jest ten budynek. Przed nami, tak. To ten. Dobra, lecimy dalej. Aha. Może tu? Okej. To jest creepy. Trochę. Lekko. Przydałaby się latarka tutaj. O, jest ich tu więcej. No ja nie mogę, no naprawdę. Nie, nie. Zjedzą mnie. Tutaj nie ma żadnych drzwi do zhakowania? No, przydałoby się.
Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Może wejdę sobie tutaj na górę najpierw, tak jak wcześniej. I zobaczę, jak mam tu sytuację. Tutaj wszędzie są robale. A my się mamy dostać... Czyżby tam? No bo nigdzie indziej nie widzę przejścia, chyba że tam. Nie, tam nie, bo tam byliśmy. A nie, tam też nie. Pułapka. Totalna pułapka. Może bym skoczył tu. Nie. Nie przejdzie. Dobra, jeszcze raz na spokojnie. Tam nie ma przejścia. Mogę się zapytać go o pomoc? Nie. Nie pomoże mi. Smutne to. Mamy te rury. O, chyba że tam. Okej, teraz zrobię wszystko, żeby mnie dopaść. A ja wskoczę sobie tu. No i super. Tylko teraz gdzie? Okej, tędy, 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 tędy. Dobra, udało się. Oby nie było ich więcej, proszę. Chyba ich nie ma. Chociaż tam ktoś jest. O nie. Proszę nie. Znowu to coś z drzwiami. Z tamtej strony są drzwi w ogóle? Tak, też są. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Trzeba ich znowu tutaj zamknąć. Tym razem będzie trzeba zamknąć mnie tam. Więc trochę słabo. No okej. Leć po te drzwi.
No nie, nie gadajcie. Nie. Dobra, ale ich tu nie ma już. Nie ma. Dobra, to chyba o to chodziło. Nie wiem, pomoże mi to coś? Chyba nie. A mogę się spiąć po tym? Też nie. Mogę przesyłać inne? Nie. O. Wiem, po prostu pobiegnę chyba. Bo nie zauważyli, że się coś stało. Dobra. A gdzie dalej? Zgaduję, że tu. Jak? <gasps> Widzę już. Tylko jak ja mam się tam dostać? Mam tylko beczkę. Chyba że... Chyba, że tą beczkę przeprowadzę i po tej beczce wejdę. Nie. Za daleko jest. Też nie. To jeszcze dalej. A, widzę gdzie. Tu. O, było przez chwilę. Jest. O nie. Proszę nie. Tylko nie te małe, wnerwiające szkodniki.
Dobra, mamy to. Weszliśmy na sam dach. Tylko tutaj pewnie też będą znowu oni. O, winda. To jest takie coś jak winda? O nie. Już żałuję. Nie mam gdzie uciec. Proszę winda, nie przy, przyjdź windą. Proszę. Potrzebuję cię, windo. Nie, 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 zlagowało mi się. Nie, proszę, nie. Nie chcę ginąć. Nie. <laughs> Nie wiedziałem, że to są tam te... No to musiałbym sporo czekać, żeby ta winda do po mnie przyszła. Dobra. Jeszcze raz na spokojnie. Co my tu mamy? Chyba nic nie możemy zrobić oprócz tego. Tylko, że możemy, czy, możemy, czy możemy się tu wspiąć? Sprawdzę. Gdzieś. Gdziekolwiek. Przedtem. Albo czy możemy gdzieś uciec? Też nie. Hmm. Wspiąć się? Nie, będzie trzeba ich tutaj z- zmanipulować trochę. Żeby oni poszli w tą stronę i przejść bokiem wtedy. Tylko że to będzie trochę zajmowało. Oni wiadomo. Dobra. Come here. Dobra. Teraz zawrotka. Tędy chodźcie. Teraz znowu zawrotka. Chodźcie tu. Chodźcie. Dobra. Jest git. Tylko tutaj są ci. Proszę. Użyj winda szybko. O nie, o nie. Dobra, udało się. <laughs> A, wszyscy pospadali. Dobra, jeśli to jest ostatni etap, to się cieszę. Dobra. Można wyjść? Aha.
Zawsze trzeba górą. O, mamy to. A to jesteśmy umieść przekaźnik na antenie, dobra. Gotowe. Może wreszcie wrócimy do naszych kocich znajomych. Okej, mamy wiadro na dół. Spójrz tylko, co za piękny widok. Teraz pamiętam, miasto, miasto. Miasto miało zapewnić schronienie. Wygląda jak gwiazdy, ale tylko oświetlenie. W dachu. Ludzie wnieśli tę osłonę, by chronić się zagrożeniami, zagrożeniami z zewnątrz. Ale wszystko ma swoją cenę, nikt nie może się stąd wydostać. Na zewnątrz czekają wyłącznie katastrofy. Ale jeśli tobie udało się stamtąd przyjść, znaczy, że znów tam jest bezpiecznie. A moja obietnica dotyczyła wyłącznie zobaczenia świata z zewnątrz. Chodziło w niej o odblokowanie miasta. Nadal nie potrafię zrozumieć, czemu mogę odzyskać niektóre wspomnienia, a innych nie. Teraz jestem pewien, że to jest moje przeznaczenie. Muszę odblokować miasto. Wracajmy do Momo. Teraz, gdy przekaźnik jest podłączony, powinniśmy być w stanie wezwać pomoc. Dobra. No to chodźmy. Tu byliśmy wszędzie. Co tam u kota? O, tobie się zbagował kot. Slums część, część druga. Nie gadajcie, że jeszcze ma być część druga. Okej, gdzie jest Momo? Jest tu w ogóle? Spójrz, notatka. Mamin znajomy. Jeśli to znaczy, to znaczy, że wciąż żyje doskonale. Aha.
Dobra. Okej, ale gdzie to jest? Może tu? Chociaż nie, tutaj byłem. To nie było tu. O, jest, znalazłem go. Czy to on? Aha. Okej. Kogoś znaleźliśmy. Made in France. Okej. Czyli może będziemy mogli mieć tą broń na... Na surki.
Dobra, myślę, że możemy dzisiaj tutaj zatrzymać. Um, dobra, nie, mam nadzieję, że on na mnie poczeka, bo ja nie chcę za nim iść teraz. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górę, subie i komentarzu. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.